Cześć, jestem Kapral i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. No i moi drodzy, mamy koniec sezonu, także w tym momencie tutaj nam się to wszystko nalicza. No i zobaczymy zaraz, ile będziemy mieli Star Pointsów. No wam powiem, że tak teraz pod koniec sezonu to sobie trochę tych pucharków powbijałem, ale dobra, zobaczymy. No i mamy, słuchajcie, równe 2700. Czy to jest dobry wynik? No oczywiście, że to nie jest jakiś najlepszy wynik, no ale dobra. Zobaczymy w ogóle, ile mi spadło, nie? Bo to jest bardzo ważne. Także dobra, zobaczmy sobie. No tak, generalnie też mamy nowy sezon, wiadomo. Mamy nowy sezon. Ja nie mogę, no nie na serio, drugie miejsce w lidze, no słuchajcie, grajcie tą ligę, klanowicze. No ale mamy przynajmniej tutaj na tej lidze 686 punktów, no bo wiadomo, rozegrałem wszystkie mecze. Ale okej, mamy, słuchajcie, tylko dwie oferty, więc sobie je oczywiście otworzymy, ponieważ Star Pointsów to, jak sami widzicie, mam naprawdę bardzo dużo. Mamy punkty mocy, 50 punktów, dobra, spoko. To jest właśnie fajne, że te punkty mocy teraz wypadają nam ze skrzynek i sobie tutaj możemy ulepszać postacie. Także bardzo fajnie. W sumie nie wiem, kogo tutaj możemy. A może Dynamike'a? No bo ostatnio też wbiłem na nim 25 rangę. No ogólnie mi się fajnie gra tą postacią, także dobra. Jeszcze nam został Megabox. No i co? Mogę chyba wydropić jedną postać z tego, co mi się wydaje, to właśnie chyba mi teraz brakuje dwie postacie, ale chwila, bo my mamy 9 przedmiotów, moi drodzy. 9 przedmiotów. Co tu się teraz wydarzyło? Okej, czyli tak, mamy te żetony, dobra, spoko. Teraz mamy tego Gearsa, okej. Wiecie co, wydaje mi się, że będzie chyba nowa postać. Tak, to będzie właśnie ta nowa postać. Jedna z tych dwóch postaci, które mi brakuje, a tą drugą postacią jest ta postać Eve z karnetu, więc to jest jakby wiadome, że tego teraz nie wydropię. No bo generalnie karnetu raczej kupować nie będę, chociaż się jeszcze zastanowię. Okej, więc tutaj sobie odbieramy. I chyba powinny być tutaj dwie świecące. Tak, są, słuchajcie, tutaj dwie świecące przedmioty, więc co? Zobaczmy. Mamy gadżet. No i teraz najprawdopodobniej będzie nowa postać. Jak się nie mylę, więc zobaczmy, chociaż może być też jakiś inny gadżet lub star power. Dobra, otwieramy. No i oczywiście mamy, słuchajcie, tutaj Meg. Tak, i to jest w ogóle legendarna postać, serio. To jest legendarna <laughs> postać, także nieźle. No tutaj moja reakcja nie jest jakaś tutaj za mocna. Wcześniej mówiłem, że brakuje mi, słuchajcie, dwie postacie, a tu się okazuje, że jednak brakowało mi trzy postacie, ponieważ tego Fanga to też nie mam, nie?
Więc no tak to wygląda, okej, czyli mamy tą Meg. No i co, pewnie sobie teraz zagramy jakiś meczyk jeden. Może w sumie na Brawlballu. Tej batalii nie będę grał. Myślę, że Brawlball będzie lepszy. Chociaż no tutaj wiadomo, że to będzie bardzo łatwy mecz na tym poziomie. Wątpię, że tutaj będzie ciężko, ale zobaczymy. Różnie może być, nie? Różnie może być. Chociaż ja sobie w sumie mogę wziąć piłkę i strzelić po prostu, chyba że oni mnie zabiją. Zabiją mnie? Nie. Nie zabiją mnie. Sobie walnę trickshota, tylko że właśnie, słuchajcie, ja tak muszę to wycelować.
A few moments later.
Mamy 1-0 na razie, więc tutaj raczej będzie win. W ogóle co robi ten ult? Aha, dobra, już wiem, XD. I tamta szelka najlepsza z bólem, nie? To sobie w krzakach siedzą. Normalnie chyba sobie tryby pomylili, nie? Myślę, że jeszcze jeden meczyk sobie zagramy. Czemu nie? Zagramy sobie jeszcze drugi meczyk. Okej, w enemy oczywiście mamy tutaj początkowe postacie zawsze. Nie no, wam powiem, że tam Meg jest w sumie spoko nawet. Dawaj, Griff. Robisz to, robisz to. Jeszcze jedna bramka i mamy to. Ale ten Fang tam zrobił ładnie. Okej, ja tutaj podam do Griffa. No i zaraz to kończymy. Chociaż ten Bull tutaj jeszcze coś może zrobić, wam powiem. Ale ten Fang zginął w ogóle, lipa trochę. Ej, dobra, ej, weź mi podaj, bo oni tam pójdą na prawo. Podaj, podaj, podaj. Dobra, no rób to. No podaj mi, gościu, no podaj mi. No co za chłop normalnie. Okej, mamy 2-0. Teraz wam już dziękuję za oglądanie, do zobaczenia. No i cześć!